Trójkątna flaga na maszcie, niepokojący manifest Daniela Martyniuka. Mój kraj mnie nie chce. Teorie spiskowe i ostre słowa o uwięzieniu. Styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przynosi kolejną odsłonę medialnego dramatu z udziałem Daniela Martyniuka. Syn króla disco polo, Zenka Martyniuka, po raz kolejny zelektryzował opinię publiczną serią nocnych relacji w mediach społecznościowych. Tym razem jednak przekaz jest wyjątkowo mroczny i niespójny. Martyniuk, publikując chaotyczne nagrania, uderza w Polskę, sugeruje istnienie tajemniczej kliki i twierdzi, że stał się ofiarą spisku, który ma na celu jego inwigilację i kontrolę. W ostatnich miesiącach aktywność Daniela w sieci uległa gwałtownemu nasileniu, jednak jego najnowsze wystąpienia budzą szczególny lęk o jego stan psychiczny. Nagrania charakteryzują się brakiem spójności logicznej, wypowiedzi są pełne urywanych myśli, gdzie jeden wątek zostaje nagle przerwany przez zupełnie inny, niezwiązany z tematem. Wulgarnym językiem, agresja słowna przeplata się z momentami głębokiej frustracji. Poczuciem osaczenia, Martyniuk otwarcie mówi o bliżej nieokreślonych sprawdzianach, którym rzekomo jest poddawany przez nieznane siły. Chyba troszkę za dużo tych sprawdzianików, co? Pyta retorycznie na jednym z nagrań. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych wątków nocnej aktywności Daniela są jego słowa dotyczące Polski oraz Hiszpanii. Martyniuk sugeruje, że jego pobyt za granicą nie jest wynikiem wolnej woli, lecz formą przymusu lub spisku. W ogóle co ja robię w tym kraju? Mój kraj mnie nie chce, to jest Hiszpania. Nie wiem, dlaczego ja w ogóle tu przyjechałem, to znaczy zostałem uwięziony. Dla wielu obserwatorów słowo uwięziony stało się kluczowym punktem zapalnym w dyskusji o jego kondycji. Daniel nie wyjaśnił, kto miałby go więzić ani na czym polega owa rzekoma blokada, co tylko potęguje wrażenie zagubienia i narastającej paranoi. Jako ostateczny dowód na to, że jest sterowany przez onych, Daniel Martyniuk wskazał mechanizmy działania mediów społecznościowych. Porównał on swoją aktywność na Instagramie w dwóch krajach, wyciągając z tego daleko idące wnioski. W Hiszpanii twierdzi, że otrzymywał masowo od trzystu do sześciuset zaproszeń do obserwowania. W Polsce po powrocie liczba ta spadła do zera, co dla niego jest jasnym sygnałem manipulacji. Rób i działaj według ich przykazów. Welcome in Poland, podsumował z goryczą, sugerując, że w ojczyźnie jego zasięgi i kontakty są celowo blokowane przez tajemniczą grupę trzymającą władzę. Z perspektywy The Sharp Polish Insider, najnowsze wystąpienia Daniela Martyniuka wykraczają poza ramy typowego celebryckiego skandalu. Używanie przez niego takich sformułowań jak ich łapy, uwięzienie czy sugestie o uwalnianiu kraju z ich rąk wskazują na głęboki kryzys tożsamościowy i emocjonalny. Internauci w komentarzach masowo dopytują o interwencję rodziny, obawiając się, że chaotyczne nagrania są de facto publicznym wołaniem o pomoc.
Martyniuk zapowiada, że wkrótce wszyscy zobaczą prawdę, co może sugerować dalszy ciąg niepokojących relacji w najbliższych dniach.